Siemaneczko, z tej strony Wydra i w dzisiejszym odcinku mamy znowu coś nowego, znaczy nowego, to że parę miesięcy jest na rynku, ale no powiedziałem, dobra, nagram sobie, zawsze nagrywałem sobie nowości od Lost Vape'a i postanowiłem nagrać sobie właśnie tego podzika, jakim jest URSA Cap. Więc tak jak widzicie, tak się prezentuje, taki na pudełeczku na razie wygląd. Zaraz będziemy sobie go rozpakować i patrzeć, co ma w środku. Standardowo pewno ten sam zestaw, ale byłem ciekawy, czy coś mogli spierniczyć, czy coś naprawili w tym wszystkim. Teraz zobaczymy. Na pierwszy rzut oka wygląda sobie bardzo tandetnie, e, czyli sam plastik, jakieś nawet tam takie kiczowate, jak możecie zauważyć sobie tutaj te bryloczki. Dobra, zaraz będziemy patrzeć. Dziwi mnie to, że ta Ursa ma dwadzieścia pięć watów bez regulacji. Jakieś przepływy powietrza regulowane, kartridże już T V dwa, na które bardzo dużo ludzi narzeka, na a druga połowa nie narzeka, więc tutaj zaraz się dowiemy. Mamy tego kapa zamykanego w ręce, jak na przykład pracujemy sobie na budowę, czy gdzieś w stolarni, czy gdzieś w ogóle gdzieś indziej, to możemy po prostu się nie martwić o to, że wpadnie nam jakiś pył, czy paprochy, czy nawet w kieszeni, czy w torbie. Coś takiego to jest taki pierwszy plus Ursy. No ale minusem jest też budowa, ponieważ jest ona zrobiona całkowicie z plastiku, e, oprócz środka. Mamy wbudowaną baterię tysiąc miliamperogodzin i chyba to wszyściutko, więc ja się tutaj zabieram za rozpakowanie, przerzucamy się na drugą kamerę i za chwilę się widzimy. Ok, jeszcze zapomniałem Wam dopowiedzieć jednej sprawy, jeżeli chodzi o cenę tego urządzonka. Tak naprawdę waha się bardzo dużo, bo tak, na internecie jest dziewięćdziesiąt dziewięć, to chyba była największa cena, jaką widziałem za tą Ursę Capa, chociaż dla mnie to jest naprawdę gigantyczna cena. U mnie jest na przykład za pięćdziesiąt dziewięć, a u innych jest za osiemdziesiąt osiem, u nich za sto dziewięć też widziałem, więc tutaj naprawdę za to urządzonko, szczerze, stówy bym nie dał. pięćdziesiąt dziewięć ok, siedemdziesiąt to jest maks, ile możemy dać za takie urządzenie, naprawdę jest kawałek plastiku, bateria tysiąc miliamperogodzin, więc tutaj klasyczna po prostu Ursa, więc y, ogólnie ja miał porównać tą Ursę z Ursą klasyczną albo V dwa, no to praktycznie jest ta sama cena, jak widzę na internecie, a czasem w sklepach stacjonarnych jest jeszcze drożej, więc pamiętajcie o tym, żeby sobie robić research takich rzeczy przed zakupem, bo naprawdę możecie się naciąć. A poza tym druga, druga <laughs> opcja to jest to, że no, porównując te dwie, dwie na przykład Ursy, no to moim zdaniem ta o wiele słabiej wypada, jeżeli chodzi o jakościowo, niż na przykład Ursa V dwa, a jest praktycznie, jak sugerujemy się tą ceną internetową, jest praktycznie ta sama, gdzie no w niektórych vape shopach możecie sobie kupić to o wiele, wiele taniej. I pamiętajcie, że by sobie to sprawdzać. Ja już biorę się za rozpakowywanie, bo zaczynam gadać za dużo. Ok, mamy naszą Ursę, możecie też widzieć moje klapeczki, <laughs> więc nie przejmujcie się tym. E, dobra, mamy naszą Ursę, wygląda ona o tak, właśnie w ten sposób. Mamy całe specyfikacje, więc e, spróbujmy ją odpakować i weźmiemy sobie już na warsztat to wszystko.
Ciach, możemy wyrzucić. Dobra, pudełeczko, a w pudełeczku mamy klasycznie to, czyli zacznijmy sobie od bajerów, czyli ten nasz łańcuszek. No moim zdaniem jest taki se, no ale jest. Bo nie wiem, czy to jest nawet metal, więc temu bym nie powierzał życia naszego poda. Tu mamy jedną rzecz. Tu mamy kartę gwarancyjną, czyli jest klasycznie. Pyk. Mamy tutaj jak użytkować nasz kartridż, czyli takie porady, jak go zalewać i jak tutaj też odczekać te minuty, żeby sobie się nasączyła wata, bawełna. Dla naszego poda jeszcze mamy naszą instrukcję obsługi, która jest, nie jest aż tak obszerna. Po prostu macie wytłumaczone, co od czego służy, czyli kap, bateria, ładowarka, cartridge, jak zalewać ten cartridge, jak go wrzucać i wyjmować. I teraz mamy sobie nasze pudełeczko, w którym znajduje się ładowareczka typu C, klasyczna, ta co zawsze. Cyk. I nasz piękny podzik, który jest właśnie tutaj. No szczerze, ładnie on wygląda tak sobie nowocześnie, ale, ale czy już w samym dotyku ten plastik jest taki... No nie, no nie, nie jest jakiś taki kiczowaty, ale jest, no... Po pierwszym upadku bałbym się, że po prostu ona sobie pójdzie w zapomnienie, chociaż no wydaje się, robimy taki szybki test, no nic się nie łamało, więc jest ok. Teraz spróbujemy jeszcze raz, z większej wysokości, tak gdzieś tutaj, więc zobaczymy, ale to za chwilę. Musimy się spieszyć, bo mało baterii na GoPro. Ładowanie typu C, diodka informacyjna, tak jak widzicie sobie tutaj, przepływ powietrza, cyk, czyli airflow. To nie wiem do czego jest, ale może to jest do M T L-a bardziej. I nasz haczyk, cartridge standardowy od Ursy, wlew, cyk i tutaj środek i to wszyściutko, więc widzimy się na teście. Ok, tak jak widzieliście, cały nasz podzik się prezentuje tak, więc zobaczmy, jak to będzie działać. W ogóle ten jakby zatrzask tutaj, który jest na tego kapa, jest dosyć silny, bo trzeba go tak mocniej pociągnąć, żeby tak, żeby sobie to e, odskoczyło, ale nie wiem, czy tu jest jakaś, nie wiem, na, na czym to się trzyma. A dobra, są dwa zatrzaski, więc e, tutaj po prostu macie takie kółeczko dookoła, zatrzaskuje się i siemka. Jest git, więc ja sobie już, pozwolicie, e, zaleję tego podzika. No i sami możecie też napisać w komentarzach, czy jak to z tymi cenami, bo moim zdaniem te ceny są giga dziwne, wszędzie są czasem, znaczy w internecie całym to są w ogóle tam ceny z kosmosu, bo tak, masz tutaj masz tyle, a tutaj zaraz masz pięćdziesiąt złotych drożej i tu o co z tym wszystkim chodzi, ale nie wiem, Nie moja sprawa, ja tu tylko sobie robię test właśnie tej Ursy i będziemy patrzeć, więc pięć minutek z zegarkiem w ręku i za chwilkę widzimy się, jak to smakuje. Ale jeszcze zapomniałem powiedzieć, dla nowych użytkowników w ogóle papierosów i na przykład szczególnie tej Ursy czy jakiejś innej Ursy, zalewamy sobie tutaj, czyli otwieramy tą gumeczkę, zalewamy, przecieramy nadmiar jakiś płynu, który nam sobie się został na kartridżu i za pięć minutek, pamiętajcie zawsze, pierwsze użytkowanie to jest pięć minut nasączenia się naszego kartridża, czyli całej bawełny dookoła i widzimy się za chwilkę, jak to się nasączy, więc widzimy się zaraz. Ok, mamy naszą Ursę, ona już jest nasączona, ten kartridż jest nasączony, więc możemy sobie przetestować co i jak. Więc zrywamy sobie na pewno tą blombkę, która znajduje się tu na dole. To jest blomba zabezpieczająca taka, żebyście wiedzieli, po prostu mm, zabezpiecza, gdy włożycie sobie tą Ursę, po prostu będziecie chcieli przez przypadek pociągnąć, a minęła minuta dopiero, czy tam, nie wiem, parę sekund, to wtedy jej nie pociągniecie po prostu, bo jest blokada, nie ma przepięcia i pach, i to jest wszyściutko. Więc y, dobra, bierzemy sobie pierwszy y, buszek od naszej Ursy Cap. Co w ogóle nie wiem, co tu jest napisane, Cap, nie wiem, dobra, nieważne, no takie logo mamy. Więc bierzemy bucha. No Ursa jak Ursa, nie ma co tu tak naprawdę mówić. Tu bardziej chodzi o wygląd, o cenę i to wszystko tak naprawdę. No fajnie, że tu jest troszeczkę powiększona bateria niż w Ursie V dwa lub w Ursie klasycznej. To jest właśnie um, ten plusik. To tu mamy diodkę. I ona tak samo nam pokazuje po prostu nasz stan naładowania baterii, czyli jest zielony, niebieski, czerwony, czyli sto pięćdziesiąt dwadzieścia i tak jak w każdym papierosie, to nie jest nic nowego. To jest klasycznie um, po prostu Ursa. Jest to najbardziej ciekawe tego crash testu, więc pójdziemy sobie na balkon i zobaczymy crash test, jak to wytrzymuje przy kafelkach, e, więc zaraz będziemy sobie patrzeć, czy... No i obstawiam, że ten kap od razu nam sobie tutaj e, się rozleci, ale zobaczymy, jak to będzie, więc za chwilkę się widzimy i zobaczymy, jak to będzie sobie śmigać, ale potestujmy jeszcze troszeczkę na M T L-u może. Przepływ powietrza jest ogólnie bardzo duży. No dobra, nie może aż tak bardzo duży, ale po prostu jest taki spory. Możecie się normalnie zaciągnąć do płuc, więc można sobie tak od razu, nie tak M T L-owo, tylko od razu do płuc. No ale duża chmurka idzie, więc tutaj tak naprawdę to jest całość o tej Ursie, no to nie ma co mówić, to jest po prostu wygląd, bo tak to wszystko bebechy jest to samo, kartridż jest to samo, więc nie będę Wam mówił tego samego jak zawsze w Ursie, bo tu się nic nie zmienia. Mogliby chociaż zrobić jakieś inne kartridże, które są, nie wiem, zero trzy, zero cztery, coś takiego, a nie cały czas te same. No nic, no. Zobaczymy, jak triki jeszcze się dają na tym. Na GoPro będzie fajnie to widać, więc będziemy sobie patrzeć. Ja idę teraz się przyszykować, żeby zrobić sobie tutaj crash test tej Ursiki, ale pierw zrobimy sobie triki, więc za chwilę się widzimy na trikach.
Okej, jesteśmy, możecie mnie trochę słabiej słyszeć, bo jesteśmy na dworze. A jeszcze nie mamy przygotowanej niestety kamery z mikrofonem do GoPro, ale mamy naszą Ursę i na przykład z wysokości naszej kieszeni standardowo kap jest, wypad klasycznie. A dobra, idziemy dalej. Tu nic raczej, oprócz tego kapa, o, tu mamy jedną skazę. Oprócz naszego kapa nic się nie stało. To teraz, no jakbyśmy chcieli wyjąć z kieszeni. Jeszcze raz. Teraz podał się na trzy, ale to jest normalne, bo tu mam magnesy. Cyk, wszystko jest jak najbardziej ok. Cyk. I teraz z wyższej wysokości pokażemy tak. Tak samo nic się nie stało. Chyba. Zobaczmy. E, nie ma takich większych skaz, tylko są takie bardziej wgniecenia. Ale tak to nic nie pękło. Zobaczymy, czy działa. Działa. Wszystko, nawet przepływ powietrza jest ok. Wszystko śmiga. Jeszcze raz. Wysokości, no powiedzmy metr siedemdziesiąt, metr sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, coś takiego. To oddalę się trochę. No teraz nawet kap nie wypadł. Było uderzenie. Cyk, jedynie co to płyn się delikatnie wylewa. Ale tak to wszystko jest ok. Jeszcze raz. Może nawet z takiej wysokości. Dobra, <laughs> mam nadzieję, że mi nie spadło. Weźmy tak, tak i, i to. Więc wszystko, tak jak widzicie, sobie śmiga. Ale tak naprawdę wszystko już jest zrobione, więc ja się z wami żegnam. Ursa jakoś przetrwała ten crash test delikatny, więc trzymajcie się. Siemanko.